Nie ma groźby ewakuacji szpitala. Pacjenci, którzy są leczeni w szpitalu, mają pełną opiekę i lekarską, i pielęgniarską i nie ma zagrożenia dla ich życia i ich zdrowia.
To nie jest akurat mój odcinek, ale to jest odcinek koleżanki z oddziału. Na niej nie ma podwyżki. Gdzie ta podwyżka od pierwszego października?
Dokonaliśmy podwyższenia wynagrodzeń w dwa tysiące ósmym roku dla grupy pielęgniarek o pięćset złotych. Na chwilę obecną pielęgniarka pracująca w szpitalu wojskowym nie zarabia mniej niż dwa tysiące złotych pensji zasadniczej.
Proszę bardzo, mogą Państwo bliżej wziąć.
Tą kwotę, jaka jest.
Proszę bardzo, nie będę czytała, niech to ktoś przeczyta.
Wynagrodzenie zasadnicze tysiąc sześćset jest na tym. To jest ta właśnie podstawa na tym akurat odcinku.
Pensje kształtują się od dwóch do dwa tysiące osiemset złotych. Także uważam, że praca pielęgniarek jest wynagradzana godziwie. W związku z tym yy, na chwilę obecną możliwości finansowe szpitala nie pozwalają nam na większe regulacje płac.
Że jesteśmy pokrzywdzone w stosunku do innych pielęgniarek, o tak bym powiedziała, z innych szpitali.
Czy obawiacie się, że dyrektor przyjmie do pracy nowe pielęgniarki na wasze miejsce?
Skąd?
Nie wiem, skąd je weźmie, bo w tej chwili wszędzie brakuje.
Ale skąd?
Nasze pielęgniarki, mniej więcej około trzydzieści procent pielęgniarek naszych naszego szpitala pracuje na drugim etacie w innych szpitalach ze względu na to, że taką samą płacę, za taką samą pracę dostają wyższe wynagrodzenie i pracują tutaj nadal i na drugim etacie w innym szpitalu, ponieważ brakuje pielęgniarek.
Płaca netto tysiąc dwieście pięć złotych z dyżurami. To nie jest żenujące. To jest pielęgniarka, która skończyła licencjat, robi studia magisterskie. Jest w trakcie. To jest żenada.
Czy to prawda, że zrobił pan nabór, nowy nabór pielęgniarek? Ogłoszenie o naborze?
Na chwilę obecną y, takiej decyzji jeszcze nie podjąłem, dlatego że nie mam y, żadnej informacji od zarządu Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych y, o, że tak powiem, plan, o planowanym y, czasie, okresie trwania y, tego protestu w naszym szpitalu. Na chwilę obecną w miarę możliwości tych, które mamy, realizujemy kontrakty, prowadzimy proces leczenia chorych. Oczywiście jest to nie w takim zakresie, do jakiej jest, że tak powiem, dostosowany szpital na co dzień.
Panie komendancie, a kto bierze odpowiedzialność za tych pacjentów, którzy nie zostali tutaj przyjęci? Pan czy pielęgniarki? Czy
Ale, ale jeżeli chodzi o pacjentów, którzy nie zostali przyjęci, będą oni, są, na pewno oni znajdą opiekę medyczną w innych szpitalach w Lublinie, których mamy jeszcze, jeszcze dziewięć.